Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Timmy, witajcie w odcinku z Lucky Block P V P na moim kanale. Gram oczywiście na serwerze Jasia, jaś m c kropka p l. Już sobie te lepsze itemki chowamy do Ender Chesta i ciśniemy dalej. O co chodzi w tym minigame'ie? Myślę, że już każdy wie, ale chodzi o to, że niszczymy Lucky Blocki. E, tutaj te takie question marki, no te bloczki z znakiem zapytania i z tego wypadają nam różne itemki. To jest chyba pięćdziesiąt procent szansy na dobry itemek i pięćdziesiąt procent szansy na to, że zginiemy i ktoś do mnie napisał, a to nieważne. Więc, kurde, co mnie tutaj strzela. Więc odcinek z kamerką w ogóle. I zapraszam serdecznie na ten serwer, I P jest w opisie jaśmycy kropka p l. Chyba tak, <laughs> chyba tak. Więc, no, tak. Jeżeli się zginie, to... Znaczy, po prawej mamy czas do P V P. Przez ten czas, jeżeli będziemy ginąć, to nic nam się nie stanie. A jeżeli już zginiemy po tym czasie, no to niestety odpadamy, więc e, właśnie mamy te chyba dwie minuty na przygotowanie się do epickiej rozgrywki. No, epickiej, jeżeli się wygrywa, albo chociaż trochę ona trwa i nie zginiecie na pierwszej sekundzie przez jakiegoś zombiaczka, bo są też takie przypadki. I w sumie powiem wam, że na tym odcinku mi nieźle te itemki w sumie dropią. No nie mam niestety żadnego diaksowego miecza, bo można mieć, z tego co wiem. No nie, już miałem takie itemki, właśnie widzicie, zginąłem i się odrodziłem, straciłem oczywiście itemki. Ale, ale, ale no musimy sobie walczyć dalej. Mam jeszcze pięćdziesiąt sześć sekund na zaopatrzenie się. E, właśnie widzicie, gościu ma koksa, też ko-, koksy też wypadają, e, wraz z refilami. Oczywiście jest to zrobione na podstawie modyfikacji Lucky Block. Lucky Block, tak. E, I co jest fajne, nie trzeba pobierać żadnych, e, żadnego moda, nie trzeba mieć, jak się gra w to, po prostu jak wchodzicie na serwer, jak wchodzicie na serwer, klikacie, żeby pobrał wam się tekstur pack i od razu macie, e, wgrane te Lucky Bloki, bo to jest tylko teksturka gąbki. Um, I no ładne mam itemki, ale no już nie będę leciał chować, bo mam już tam chyba takie coś. Ja chcę tylko miecz, no proszę, dos-, dajcie mi miecz, dajcie mi diaksowy miecz, to ja będę po prostu wdzięczny forever. Proszę, diaksowy miecz. No i oczywiście, jeżeli wam się odcinek spodoba, to zostawcie lajka, lajka. No i dołączcie do mojej grupy na fejsie, która również jest w opisie. O właśnie, jest czas P V P, no i teraz generalnie jak zginę, no to koniec arenki, ale chcę tylko miecz. Czymś, czym będę mógł walczyć, no bo nie mam czym walczyć. No nie. Nie! Z tego da się wyjść. Właśnie, wyszedłem z tego, ale nie wiem, czy się nie spalę, nie wiem, czy się nie spalę. Proszę, nie spalę się. Nie, proszę, nie. Shit! Ale mamy chyba jeszcze szansę, tak, nie wiem dlaczego tak jest, ale mam jeszcze szansę. Tak, tak myślałem, ma, ale jest dobrze, bo na odcinku mam kolejną szansę. Bierzemy sobie szybko te itemki, zakładamy co możemy. O, jesteśmy cali uzbrojeni, no i niestety nie mamy mieczyka, proszę mieczyka.
Nie ma mieczyka. Jedzenie, tylko... Jedzenie w sumie też ważne, ale mieczyk, żebym mógł czymś chociaż kogoś... O nie, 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 nie mam bloczków, no i spadnie na mi to... Fucking shit! Jak pewnie zauważyliście, nie udało mi się wygrać tej ręki. No ale to, to, to widzieliście, no widzieliście, co się stało. Gdybym miał bloki, to bym wygrał, to bym sobie wyszedł, bo z tej pułapki akurat można wyjść. Stawiacie po prostu pod siebie bloki, podsadzacie się i wychodzicie. Bo macie na to czas, bo te kowadło spadają. No niestety nie udało mi się, bo nie miałem żadnych bloków. No myślę, że w kolejnym odcinku, bo jeszcze nie jeden, nagram oczywiście z tych lucky bloków, nam się uda wygrać. Ale to by było na tyle w tym odcinku, zapraszam już na jutrzejszy odcinek. Mam nadzieję, że jutro wrzucę odcinek z Tobiko też z tego serwera, więc lajki, grupa na fejsie, koszulki, bo są nowe, jest nowe pięć koszulek, nowych pięć wzorów na koszulki, zapraszam na kapsela. Jeżeli wam się spodobają, to oczywiście możecie kupić, więc to by było na tyle, trzymajcie się ciepło, no i na razie. Aj, kamera mi się przekrzywia.